Galaktyka Kurwix została opanowana przez złych kosmitów! Pokonać ich może tylko załoga Gwiezdnego Patrolu, na czele której stoi Kapitan Bomba! Miejsce: dryfujący statek Gwiezdnej Floty, który nie daje znaku życia. I zamiast wracać do bazy, dryfuje i nie daje znaku życia. Misja: zbadać, dlaczego statek dryfuje i nie daje znaku życia. Co jest k***a? A gdzie dzień dobry? W dupie! Pytam ostatni raz, co jest k***a? No ale k***a co? Pan kapitan pyta, dlaczego dryfujecie i nie dajecie żadnego sygnału przez radio. No bo się nam zepsuł ster i radio. Aha.
Kapitan Bomba!